Siemanko, cześć, witam. Jesteśmy po następnym evencie Double Expa Skilla, więc nagrywamy podsumowanie. Jak zawsze, zapraszam. Początek 74,57% do 142 dista z LOI, 50% niezmienne już od długiego, długiego czasu. Koniec 58,05% do 142 dista z LOI. Po jednym, czyli ile mi daje jeden lasting, jeden durable, lasting 2,6 i durable 0,32. Wbiłem łącznie podczas tego eventu 16,52%, z czego spaliłem 6 lastingów, które dały mi 15,6, 2 durable 0,64, no i z gierki, czyli pozostałe aktywności jak jakieś tam hunty, chyba dwa albo trzy były hunty, które i bossy 0,28%, wydałem 62,5 miliona, wbite expa 73 kk, no i wydane TC 0, no bo nie spaliłem ani jednego boosta, spaliłem tylko boosta z daily. Nawet tego nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że tak. No i tak to właśnie wyglądało u mnie. Bez szału tak naprawdę, bo i na eventach potrafiłem więcej spalić i tym bardziej więcej tutaj expa wbić, bo ledwo nawet nie wbiłem jednego poziomu tak w pełni, bo chyba na level potrzebuję 78 czy 79, a wbiło się 73. No ale ja za levelem już od dosyć dawna nie gonię. Fajnie, że chociaż tyle nawet wpadło. Coś tam do przodu. No i diścik idzie w dobrą stronę. Już mamy na czysto 137 chyba. Nawet sobie to mogę zobaczyć tak na szybko. Tutaj pyk, pyk. I sobie zobaczmy. Na securce, paladin, na diście. No, jest 137, ex aequo szóste miejsce tam z kilkoma osobami, więc fajnie, fajnie, ten diścik jest reperowany, bo trochę go zaniedbałem, jak leciałem w tym Magic Levelu, bo pewnie pamiętacie z pozostałych podsumowań ten Magic Level na 4.2, na 4.2, drugie miejsce ex aequo tutaj też z innymi osobami, no ale to jest naprawdę fajny Magic Level, nie mam zamiaru tutaj bardziej go cisnąć, ale w diście jeszcze troszeczkę tutaj podgonić można i do tego właśnie tutaj dążę. Tyle, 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 jeżeli chodzi o ten materiał. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie suba, żeby być na bieżąco ze streamami, materiałami właśnie. W komentarzu możecie napisać, jak wam minął evencik Double Expa Skilla, czy jakiś tutaj diścik, czy Magic Level, czy expy jakieś ostre. Napiszcie. I co? Łapa w górę też jest mile widziana pod tym materiałem, chociaż te materiały z podsumowań to tak się nie cieszą za wielką popularnością, ale nagrywam, bo chcę mieć taką pamiątkę z tej postaci, ile tutaj poszło hajsu i w ogóle rozwoju tej postaci w przestrzeni lat, bo tak już to można powiedzieć, że to już są lata. Tyle, nie przedłużam. Strzałeczka, dzięki za oglądanie. Narka.